25 maja w Warszawie odbyły się dwa marsze kandydatów na prezydenta. Oba z nich przebiegały tuż obok siebie i w tych samych godzinach. Wielki Marsz Patriotów organizowany był przez Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego. Tłum popierający kandydata maszerował z Placu Bankowego w kierunku Placu Konstytucji. Udział wzięło około 130 tysięcy ludzi.
To wam obiecuję. Wspólnotę, rozmowę, budowanie.
Za tydzień wygra cała Polska.
Ponadto doszło do nietypowej sceny koronacji małżonki Trzaskowskiego przez Joannę Senyszyn. Przemawiali również Donald Tusk, Szymon Hołownia, Radosław Sikorski, Władysław Kosiniak-Kamysz i inni. Tuż obok przebiegał Marsz za Polskę, organizowany przez Komitet Wyborczy Karola Nawrockiego. Zwolennicy kandydata ruszyli z Ronda de Gaulle'a w kierunku Placu Zamkowego. Marsz zebrał koło 50 tysięcy uczestników. Obecni byli Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki i inni politycy Zjednoczonej Prawicy. Nawrocki uderzał w unijne układy i obiecywał wielkie inwestycje.
Polska wielka, Polska odpowiedzialna społecznie. Niech żyje Polska, niech żyją Polacy.